Gontarek Andrzej wita. Jak ktoś głodny, to proponuję sobie zrobić budyń czekoladowy. Bardzo prosta sprawa. Budyń kosztuje tam 69 groszy. I wystarczy tylko, proszę Państwa, pół litra wody, garneczek. Zagotować wodę. Jakieś setkę wody jeszcze w innej tam pojemniczku. Tam ta woda niech się gotuje w garneczku. No. A tu sobie przygotowujemy jedną łyżkę cukru stołową i jedną łyżeczkę. I wysypujemy to z tego pojemnika budyń. Tu akurat mam czekoladowy, wczoraj miałem wiśniowy. I danie, przepraszam, dietetyczne. Energia jest, jest cukier, skrobia, jakieś askorbiniany, tam substancje słodzące i cukier. I jakoś można funkcjonować. Gontarek Andrzej pozdrawia. Mam tu słowo. Pożyczyłem taką rzecz od pewnego pana. Zapraszam po to, to tam stoi w śpikrzu. Pan przyjedzie, to zabierze, bo to jest pana narzędzie pracy. Ja tu może jestem lokalnym wariatem i tu wszyscy boją się przychodzić, no ale bez przesady. No, psiaki coś szczekają. Gontarek Andrzej pozdrawia. Zapraszam. O, dzwonią. Na razie. Ze Stwórcą.